Witam. Opowiadałem Wam ostatnio o moich zakupach. Słuchajcie, zabawna historia. Kupiłem sobie najpierw tego tutaj po prawej małego Aquaela Ultramaxa dwa tysiące. On chce, żeby mi posłużył jako filtracja mechaniczna do dwieście czterdzieści. Tak. Będę chciał go zmieścić, słuchajcie, do tej szafy, która tu stoi akurat za tymi drzwiami. Filtry dałem po prostu na białe tło, żeby było je widać, bo na tle akwarium nic nie zobaczymy, bo akwarium mam czarne i one też są czarne. Tak, jego chcę zmieścić do szafy. Tu mam obecnie multikani, maleństwo, ale jak widzicie, tutaj nie ma za dużo miejsca. I on po prostu jest za mały, niewydajny. Za często go trzeba czyścić, za szybko się zapycha, za szybko spada mu wydajność. Dodatkowo pompa, która tutaj jest, jest strasznie głośna. W tej szafie jest niesamowicie głośna. A Aquaele to są filtry, które mają najmniejszy hałas i o to mi właśnie chodzi. Patrzcie. Zastąpimy tamto maleństwo tym takim trochę większym maleństwem. Taki jest plan. W związku z tym muszę nie dość, że zrobić tu porządek, bo tu jak widzicie tylko taki bałagan się upycha do szafy, do szafy, potem się zamyka drzwi i tego nie widać. No ale to maleństwo będzie musiało stąd wylecieć. Będę musiał wywalić też stąd tą półkę i ono się powinno tutaj zmieścić. Ale powiem Wam szczerze, że nie jest mi potrzebny aż tak duży filtr, ponieważ biologię całą mamy w hydroponice oraz w tym panelu tam z tyłu za akwarium, więc ja nie potrzebuję aż tak dużej pojemności. Ten jeden filtr do tej dwieście czterdzieści spokojnie powinien wystarczyć i ją napędzić, przefiltrować, oczyścić i tak dalej, nie byłoby problemu. I, ale ja tego nie potrzebuję. Ja potrzebuję dużą wydajność pompy, a tu mamy te dwa tysiące litrów. Z, chcę zrobić z niej, w ogóle z niego trzy wyloty. Taki ambitny plan. Bo aktualnie chcę zastąpić trzy filtry, które tutaj u mnie działają. W zasadzie to trzy pompy, bo to nie są filtry, tylko pompy. Po pierwsze, to jako mechanik z wylotem. Mógłbym w zasadzie tego wylotu nie dawać, ale na tym wylocie cały czas te kieliszki Aspidoras poecilus składają ikrę. I dopóki nie wymyślę sobie, jak zastąpić to miejsce do składania ikry jakimś innym miejscem, no to jest mi ono potrzebne, ponieważ chcę, żeby one miały fajne miejsce do składania ikry. I zawsze jak będę potrzebował na przykład odchować sobie taką ikrę, no to sobie ściągam po prostu ten wylot i razem z tą ikrą i nie ma problemu. Dodatkowo jest drugi filterek, który mi powoduje drugi obieg wody. Już Wam pokazuję, o co mi chodzi.
To, to jest tutaj dokładnie tak jak widzicie tutaj te bąbelki. To powoduje, że woda wypływa stąd, spada tu na dno i tu sobie tędy idzie, idzie, idzie i dzięki temu sobie fajnie krąży. No, akwarium jest teraz trochę mocno przyciemnione. To nie widać, co tam w środku jest, ale wierzcie mi na słowo, że chodzi o to. Tak. Te dwie dysze chcę sobie zastąpić. Oraz... Oraz słuchajcie, kolejna rzecz. Ten filterek, ten sam, który napędza mi te dodatkowe dysze, powodujące tam dodatkowy obieg wody, są tutaj, widzicie, w tym panelu jest drugi wylot zrobiony do napędzania tych właśnie kształtek K jeden. Jak widzicie, to bardzo fajnie, pięknie działa. Tylko potrzebne, żeby one dobrze pracowały, potrzebny jest naprawdę porządny przepływ wody. I tak, tutaj do napędzania zarówno tych dwóch dysz, jak i tutaj tych kształtek jeden jest Aquael Turbo dwa tysiące, z czego połowa przypada tutaj, druga połowa idzie na ten obieg wody. No i mamy tutaj pompę do tego multikani, to jest pompa y, też Aquaela, nie pamiętam jaka, ona ma wydajność tysiąc dwieście litrów na godzinę, co razem daje nam blisko trzy. No więc widzicie, że ta pompa tutaj musi być dużo, ale jedna pompa to jedna pompa, a nie dwie pompy. Tak, pobór prądu będzie dużo mniejszy, a swoją robotę zrobi. No widzicie, kształtki fajnie sobie działają, tylko tu naprawdę jest, musi być taki fajny, duży, mocny wylot. Dodatkowo, nie wiem czy wiecie, czy nie wiecie, zajrzyjmy sobie do środka. O, to jest ta czarna rura, która tam z tyłu biegnie. Ona sobie wychodzi tam, wchodzi tu, a następnie przechodzi do a, komory pompy, którą mam tutaj. E, ona tutaj jest za tą włókniną, która mi czyści praktycznie całe e, akwarium ze wszystkich drobnych syfków. Dzięki temu tutaj woda jest naprawdę klar. Słuchajcie, mm, tą pompę stąd wywalę. Dzięki temu tą włókninę też będę no, co najmniej dwa razy rzadziej zmieniał, bo obecnie to ona mi starcza też na, nie wiem, niecały tydzień. A jakiej tutaj nie będzie dodatkowej pompy, przepływ wody tu spadnie o połowę, więc myślę, że na dwa razy dłużej ta włóknina mi wtedy starczy. Bo tak to większość prądu wody, który tutaj widzicie, to jest właśnie podawany przez, przez tą pompę. Jak jej nie będzie, będzie to tylko i wyłącznie napęd do hydroponiki, to znacznie powinno mi zwiększyć żywotność właśnie tej pompy. A i tak ta pompa od Aquaela będzie samym mechanikiem, więc ten syfek, który mógłby tutaj się zatrzymać, popłynie sobie tam.
Dobra, jesteśmy już z powrotem w szafie. Słuchajcie, to bydle trzeba byłoby to tutaj zmieścić. Znaczy, no bydle to jest przy tym małym multikani. Ale ja sobie tak myśliłem, że y, ja nie potrzebuję w sumie wielkiego filtra, żeby go tutaj zmieścić. Dodatkowo on znowuż wyloty będą nad y, lustrem wody, a jak wiecie, filtry kubełkowe powinny raczej pracować pod lustrem wody, żeby to było lepiej napędzane i żeby się nie zapowietrzały. No na przykład ten tutaj filterek załapie trochę powietrza i on się zapowietrza na tej pompie. Tylko i wyłącznie dlatego, że jest y, powyżej lustra wody, tak? Powinien być poniżej. I tak sobie pomyślałem, słuchajcie, no bo mamy całą rodzinę tych filtrów, tak? Jest tysiączek, jest półtora tysiączek i jest dwa tysiące. Yy, w teorii wiadro od tysiąca pasuje mi do tego. I tak sobie myślałem, że sobie wezmę wiadro od y, Aquaela tysiąc, głowicę od Aquaela dwa tysiące. Wstawię go sobie tutaj i on powinien być mniej więcej tyle, bo on jest jakieś połowę mniejszy, bo on jest chyba tylko na trzy kosze, ten jest na pięć koszy, więc powinniśmy gdzieś tu mniej więcej go kończyć. Jeszcze trochę szafy mi zostanie, nie? No i przede wszystkim miejsca też na to, żeby te węże tutaj yy, pociągnąć. Tak, i z takim właśnie zamysłem oto kupiłem tego yy, Aquaelka po bardzo o, okazyjnej cenie, za połowę wartości sklepowej. No prawie nowy filtr, ma tam chyba sześć miesięcy. Posiadam do niego paragon, także w bardzo dobrej cenie był. I to właśnie za jego sprawą mam też te Manukapuru, bo po nie pojechałem. Także taki mam ambitny plan. Nie wiem jeszcze, kiedy to zrobię, kiedy znajdę czas na to, żeby to zrobić. Ale plan jest taki, żeby właśnie coś takiego wykonać. No i dobra, przejdźmy do drugiej opowieści. Zamknijmy też szafę, żeby już tego syfu nie było widać. No, a teraz porozmawiamy sobie o jego młodszym, ale no, dwa razy większym koledze. Powiem wam, że tutaj, tak jak patrzę teraz od czoła, no to taka wysokość, szerokość, to tak nie bardzo widać, nie? Że, że to jednak jest, że jest moc, nie? A to zobaczcie, jaka jest fajna różnica, jak się weźmie je od góry. No tutaj to już różnica jest. Tak jakby się ktoś kiedyś zastanawiał, czy sobie za- zamienić jeden filtr z drugim. Także jest moc, jest, jest różnica, widać, no ewidentna. No dobra, wróćmy sobie. Historia Hypermaxa jest taka, że słuchajcie, kupiłem sobie tego Ultramaxa dwa tysiące Rybki wpuściłem do akwarium i dosłownie nie wiem, czy wieczorem, czy następnego dnia patrzę, pokazuje się ogłoszenie, że ktoś sprzedaje Hypermaxa. Ja mam tam na O L X-ie ustawione sobie przypomnienia na, na akwarystykę w swoim rejonie, no bo tam czasami ktoś fajne rzeczy wrzuca, zawsze mówi, może jakaś okazja się trafi, może jakaś fajna rybka, to trzeba szybko reagować, żeby, żeby to kupić. No i patrzę, ten sam sprzedawca. No i dzwonię do niego od razu. Mówię, słuchaj, czemu ty nie mówiłeś, że mi sprzedawał Hypermaxa, to ja bym nie brał od ciebie tego Ultramaxa. Mówię, bo, bo mi on nie jest potrzebny, bo ja mam tego Ultramaxa dwa tysiące. No przecież ja y, tym Hypermaxem chcę zastąpić swojego y, właśnie Ultramaxa dwa tysiące do siedemsetki. On oczywiście wytłumaczył mi to bardzo logicznie. No mówi, słuchaj, no dopóki było życie w akwarium, no to przecież coś musiało to życie utrzymywać i filtrować. Mówi, sprzedałem ryby, no mam na sprzedaż Hypermaxa. No i dobra, mówię od razu mu, słuchaj, nie, nie wyrzucaj tego ogłoszenia, ja ten filtr biorę. Filtr był wystawiony za połowę ceny e, tego, co, co, co jest w sklepie. Posiadam do niego paragon i to faktycznie taka cena była. E, Dodatkowo mówię, słuchaj od razu, co ty tam jeszcze masz? Wziąłem od niego groty dla zbrojasków. Powiedziałem mu, daj mi tam ze trzy groty, bo słuchajcie, moje dwieście trzydzieści sześć już wiem, że mam samca i dwie samice najprawdopodobniej, więc no być może za, nie wiem, pół roku zaczną już coś kombinować, więc chcę mieć tam jakieś groty dla nich, a nie chcę robić tam jakichś dziur w kołkach i tak dalej, bo no wiecie, no jak będzie taka grota, to zawsze ją można wyciągnąć z tym samcem, no bo to jednak rybka fajna, więc warto mieć coś, co można wyciągnąć i przełożyć. No ale to już swoją drogą. Dodatkowo wziąłem od niego pokarmy z Tropicala, firmy te, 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 tej serii Softline. To są te czarne puszki, drogie puszki, bo one tam chyba po, po czterdzieści pięćdziesiąt złotych kosztują. Nówki sztuki zamknięte, zafoliowane, nawet nie zdążył ich otworzyć, bo ten człowiek miał te swoje akwarium dosłownie trzy miesiące. I po prostu się pozbywał wszystkiego, musiał wszystko się szybko pozbyć, dlatego dał taką cenę, żeby to zeszło, żeby to sprzedać, a nie sprzedawać. Dla mnie to jest trafiejka, okazja, mówię, biorę od razu, nawet się nie zastanawiam. No i kupiłem. Yy, Jeszcze, przy, jeszcze dzwoni do mnie, mówi, słuchaj, to filtr tyle, daj mi za tamto tyle, mówię, i słuchaj, dorzucę ci jeszcze słoik ryb i daj mi tysiąc złotych. Nie wzięlibyście? No chyba głupi by nie brał, nie? Tak. Za taką cenę, słuchajcie, nabyłem sobie Hypermaxa, groty, pokarmy oraz słoik ryb. W słoiku było bodajże dwanaście kirysków i parka ramirezek. Ramirezki zostały zamęczone przez te kiryski, bo ten słoik po prostu był dla niej za mały. Tak, kiryski i ramirezki.
Kirisków dwanaście sztuk, szmaragdy trzy sztuki. Na tych kiriskach mi zależało, bo mam jednego, który ma już, nie wiem, z siedem czy osiem lat, jeszcze od Darka wzięte dawno, dawno temu. No i fajnie, żeby było coś tam mu więcej do stada. Sterbai chyba, nie wiem, z pięć sztuk. I jeszcze dwa jakieś gatunki, których bliżej nie jestem w stanie na tę chwilę zidentyfikować. I to wszystko było w jednym słoiku z dwiema ramireskami, które po prostu tego raczej nie przetrwają, bo te kiryski je tak zdominowały, zadusiły w tym jednym małym słoiku z małą ilością wody. E, jeszcze woda po zbieraniu, po likwidacji akwarium trochę była taka mętna, więc kiryski też swoje dostały. Szybką aklimatyzację muszę im zrobić, bo muszę wychodzić, więc dopiero po pracy zobaczę, czy przetrwały wszystkie. Ramireskom nie wróżę dobrze, bo ta jedna to już się kładzie na dnie, a ta druga jest tak obklejona. No po prostu te kiryski, no zobaczcie, jak kiryski szaleją, nie? W takim małym słoiku. No, a to są ryby, które po prostu y, po likwidacji akwarium się okazało, że jeszcze coś tam pływa, mimo tego, że już właściciel sądził, że wszystko sprzedał i po prostu dołożył mi y, do filtra te ryby. No bo już całe akwarium jest zlikwidowane, wszystko wyciągnięte, no i coś trzeba było z nimi zrobić. No nic, kiriskom raczej nic nie będzie, no ale ta ramireska to zobaczcie. A ta druga to przy dnie leży. No po prostu te kiryski ją zamęczyły, no za małym akwarium, znaczy za małym akwarium, za małym słoiku. Za ciasno. Ale już dzisiaj mogę wam powiedzieć, że przeżyły. Dobrze się mają. Także słuchajcie, stałem się szczęśliwym posiadaczem Hypermaxa. Za bardzo fajną cenę, dlatego tak jak pokazywałem wam w filmie z rozbijaniem skarbonki, że szybko <laughs> potrzebowałem po prostu dużych pieniędzy, bo, bo nie miałem, tak, dopiero co kupiłem tutaj za, za sześćset złotych filtr i ryby, a tu trzeba było zainwestować kolejne tysiąc. Także no taki zakup. No ale mówię, no cena była tak fajna, że trzeba było brać. Nie zastanawiałem się nad tym za długo.
No i dobra, słuchajcie, jesteśmy już pod akwarium. Widzicie tutaj ten bajzel cały mój akwariowy. No i mamy tutaj tego Aquaelka Ultramaxa dwa tysiące oraz jest ten piękny Hypermaxik. I na czym polega problem? Już Wam pokazuję, na czym jest problem. O, ale to waży. Słuchajcie, jak ja go postawię tu na półce. O, to mniej więcej ta wysokość. W teorii się mieści, nie? W teorii się mieści. Ale są jeszcze wyloty. Co w skrócie oznacza, że z tych korpusów będę musiał zrezygnować. Tak. Na szerokość albo przesunę całe to akwarium e, bardziej tam w prawą stronę, bo ja tam jeszcze trochę miejsca mam. Tam widzicie jest ten cały tam bajzel. Bajzel też jest potrzebny, zawsze trzeba mieć gdzie tam coś odłożyć, nie? Dodatkowo tam jest dostęp do całej tej elektryki i tak dalej. Więc tak niekoniecznie chcę przesuwać całe to akwarium, a na pewno będę musiał, bo tutaj mamy ten właśnie układ. To są, to są prefiltry właśnie do tego filterka. No i teraz kolejny mam problem, czy zastosować te prefiltry. No dobra, po kolei, słuchajcie. Korpusy. Z korpusami wymyśliłem sobie taki patencik, że są krótkie korpusy. To są korpusy dziesiątki, a są korpusy piątki. Czyli o połowę mniejsze. Wystarczy zamienić im szklanki. Czyli połowę mediów stąd wywalę, ale, ale, jak sobie policzycie połowę z tych mediów, czyli pół litra mediów z każdego z tych sześciu korpusów, bo będę musiał wywalić z sześciu korpusów. Te trzy ostatnie sobie na pewno nie zostawię. Tu jest zeolit. Tu jest zeolit, już Wam wiele razy opowiadałem. Te sobie zostawiam. Te skracam o połowę. Będę miał dosłownie dziesięć centymetrów miejsca tutaj nad górą. Poprowadzimy sobie dzięki temu jakoś tam inteligentnie te przewody i powinno się to zmieścić. Na szerokość yy, to zastanawiam się, czy to wywalić i nie mieć w ogóle prefiltracji, ale no ta liczba krewetek, które ja wyciągam stąd, e, czasami rybek, no szkoda mi tego, a tu zawsze co sobie czyszczę i filterek jest piękny, czysty, nieotwierany. Ja wiem, że on tu ma tu ma tego prefiltra. Ojej. Jest kosz na prefiltr. Ja wiem, że on tutaj jest, ale to i tak nie jest to samo co włóknina. Ta włóknina czyści po prostu perfekcyjnie, idealnie, wybiera wszystko. Dodatkowo stwarza szansę przeżycia zarówno krewetkom, jak i złapaną rybką. Tutaj, jeżeli coś wpadnie w ten prefiltr, to tutaj zginie. A nie ma możliwości, żeby nie wpadło. Znowuż ten układ yy, spisuje się do tego filtra. Do tego będę potrzebował dwóch takich układów.
I to jest kolejny punkt, nad którym się zastanawiam. Jak tutaj zmieścić jeszcze drugi taki układ prefiltracyjny. To jest właśnie taka zagwozdka kolejna moja. W jaki sposób to zrobić? Można to delikatnie zbliżyć, bo to widzicie, one są teraz obok siebie. Więc jest tutaj, bo to wynikało po prostu tutaj z odległości rurek, kolanek, trójników i tak dalej. Naturalnie mi to tak wyszło. Ale można dać to troszeczkę przesunięte względem siebie i zrobić je po prostu bliżej, tak jak mamy tutaj na tych korpusach. I dołożyć po prostu dwa kolejne na jednym wlocie, bo jak wiecie, ten Hypermaxik ma dwa wloty. To jest akurat wylot. Dwa wloty i dwa wyloty. Więc tak się zastanawiam jeszcze nad tym, żeby to podzielić. Dwa są dobre, słuchajcie, do tego. Do tego na pewno co najmniej cztery. Co najmniej cztery. To będzie miało dużo większą wydajność niż, niż ma moja no, ta cała, cała narurowa instalacja. A tam są trzy na rurowcu i to też tak na dwa tygodnie starcza. Tutaj na pewno muszą być co najmniej cztery prefiltry, więc to będzie mnie czeka do przerobienia. Kolejna rzecz, którą będę musiał przerobić. Yy, argumenty, dlaczego nie Hypermax. Bo ma dwa wloty i dwa wyloty, jak to ogarnąć? Po pierwsze, do dużych akwarium dwa wloty, dwa wyloty to ja uważam jest podstawa. Musisz mieć przy tak dużym akwarium co najmniej dwa wloty i co najmniej dwa wyloty, żeby utrzymać prawidłowy prąd wody. Nie ma takiego filtra, który ci przepchnie dwa trzy metry wody. No pamiętajcie, że to są filtry do dużych akwarium, więc nie mówimy tutaj o tym, że dwieście litrów. Chociaż <laughs> rozmawiałem z kolegą, do którego zaniosłem te skalarki Manukapuru. On ma w akwarium dwieście litrów, dwa Aquaele Turbo dwa tysiące i zastanawiał się też nad tym filtrem, żeby włożyć tego Hypermaxa do dwustu litrów, skręcić go na połowę. To jest dopiero fajny człowiek, nie? Trzeba mieć wyobraźnię. Pozdrawiam, Rafał. Tak, yy, słuchajcie, trzeba mieć, żeby zachować prawidłowy obieg wody, żeby w jedną stronę napędziło w jedną, a w drugą w drugą, żeby ta woda tam krążyła, żeby tam się nasypki nie osa-, nie osadzały, żeby ta woda wszędzie yy, docierała. Ale ja mam już jeden obieg wody, yy, potrzebny mi jest drugi, trzeci niekoniecznie. Yy, co oznacza tylko i wyłącznie jedno, ja sobie go przerobię na jeden wlot i jeden wylot.
Po prostu tutaj na tych rurkach założymy sobie trójnik i jedną rurą wejdziemy do góry i jedną rurą wejdziemy na dół. Zastanawiam się, czy skorzystać z tego układu, który mam teraz, ale to przemierzę sobie średnicę e, tych wlotów i wylotów razem ze średnicą tą rurki. Tu mam zastosowaną rurkę dwudziestkę piątkę i chyba przerobię ją na po prostu trzydziestkę dwójkę. Trzydziestkę dwójkę to mam ten sam układ, który mam cały neurowiec, on jest w trzydziestce dwójce. Tutaj mam rureczkę dwudziestkę piątkę. I myślę, że to tutaj na dwa razy to... No właśnie, jak myślicie, przerabiać to czy zostawić na dwudziestce piątce? Dodatkowo wam powiem tak, że raczej nie będę korzystał z całej jego mocy. Bo tutaj te dwa tysiące litrów, które w teorii ten filtr ma, ja wiem, że są te wszystkie testy, gdzie, gdzie ten filtr ma trzy tysiące, a ten ma ledwie tam, nie wiem, tysiąc sześćset. Yy, ale się zastanawiam, to i tak jest dwa, dwa razy więcej niż to. Czy aż tyle będzie mi potrzebne, biorąc pod uwagę, że miał jeden wlot i jeden wylot. I, i jest jeszcze przecież druga ta filtracja nalurowa, która tam swoje robi, swoje napędza. Więc zastanawiam się, czy ten układ przerabiać. Napiszcie mi, co o tym sądzicie. Czy robić mu pięćdziesiąt procent mocy, bo tak można zrobić, czy zostawić całą jego moc. Zresztą wiecie, no to jest fajne, że jest zapas tej mocy, tak? Że ja mogę tu sobie zrobić zarówno te pięćdziesiąt procent mocy, jak i stwierdzić, że jednak nie jest za mało, to sobie zrobię więcej, tak? Także najprawdopodobniej sobie po prostu to, to tak zrobię, docelowo będzie chodził sobie na połowę mocy. Mm. Więc zobaczę jeszcze. No w każdym razie czeka mnie tutaj sporo roboty z, prze-, z przerabianiem tego układu, z tego systemu. No najprostsze to jest wymienić te korpusy, tak? Aha, i jeszcze y, ktoś mógłby powiedzieć, słuchajcie, że no stracę, stracę, słuchajcie, y, przecież filtrację, jak stąd wywalę y, połowę filtracji de facto, tak? No to jest sześć korpusów, to trzy litry filtracji stracę. No tak, ale powiem wam w ten sposób sobie to policzyłem. Ten cały filtr plus te trzy litry stąd e, zmieści się spokojnie do tego filtra i jeszcze będę musiał dołożyć. I jeszcze będę musiał dołożyć. Y, ten filtr jest dwa razy większy niż ten. Jak ten ma chyba szesnaście litrów, to ten ma chyba trzydzieści cztery czy trzydzieści dwa litry, nie pamiętam y, pojemności y, wiadra. Więc y, nawet jakbym usunął tu całą tą sekcję, tu mamy dziewięć korpusów i ten filtr, to i tak to jest w stanie zastąpić to wszystko razem wzięte.
Tak. Także widzicie, będzie trochę roboty, będzie co nagrywać na kanale, a ja najbardziej czekam na wasze komentarze. Co sądzicie o moich przeróbkach yy, tej filtracji? Po pierwsze mam do was pytanie yy, o wiadro do tego Ultramaxa dwa tysiące. Yy, zamieniamy po prostu wiadro na mniejsze. I jak to wpłynie, słuchajcie, na pracę głowicy? Yy, bo z tego, co się orientuję, bo też miałem takie zastanowienie, czy w ogóle ono pasuje, tak? Ale patrzyłem, że uszczelka, która jest na wiadrze, znaczy na, no jest w głowicy, tutaj przychodzi między głowicą a wiadro, jest ta sama, zarówno do tysiączki, do, do półtora tysiączki, jak i do dwa tysiące, co oznacza, że wielkość wiadra jest dokładnie ta sama. Yy, więc myślę, że to, to spokojnie można zamienić. Napiszcie mi, co o tym sądzicie, o tej zamianie. Bo mówię, ja nie potrzebuję tam wielkiego wiadra. Trzy te gąbki, jak ja tam włożę do, do, do mechaniki, spokojnie mi zastąpią. Będzie, i każda z tych gąbek jest trzy razy większa niż to, co jest teraz w tym Multicani, więc jak będę miał trzy te gąbki, to będzie na pewno dużo, dużo, dużo lepiej. No i co myślicie o tej przeróbce? Przerabiać to na jeden układ? Na rurkę trzydzieści dwa, czy skręcić ten filtr i zostawić na tej dwudziestej piątce? No i czy wtedy dokładać tutaj jeszcze dodatkowe dwa korpusy z prefiltru? Bo ja to na pewno zrobię. Ja prefiltry na pewno chcę mieć. To jest układ, słuchajcie, który działa u mnie od pięciu lat. Ja jestem z niego tak zadowolony, że nawet w ogóle nie, nie biorę pod uwagę, żeby go likwidować, mimo tego, że tutaj jest w teorii ten prefiltr, ale tak jak mówię, tam co wpadnie, przeżyje. Ja Wam nakręciłem sporo filmów o tym, jak wyciągam stamtąd krewetki, kiryski, yy, rybki małe, yy, więc no nie, nie chcę, nie chcę się tego pozbywać, bo jednak zawsze szkoda, żeby mi to wpadło tutaj i zdechło. Do tej pory w pracy tych filtrów, jeżeli nie było wtedy jeszcze, zanim po prostu powstały te prefiltry, to wyglądało w ten sposób, że cała woda spada z kubła na dno. Tak, ci wszyscy, którzy zostawiają tam przerwę na dnie, to są mądrzy ludzie, ci co to zasypują yy, dodatkowymi mediami, to niekoniecznie, bo ta woda, słuchajcie, musi się dobrze rozprowadzić po całym koszu. Więc ja też tego nie polecam systemu zasypywania sobie tej dolnej przestrzeni. To wszystkie, słuchajcie, te rybki sobie w tej dolnej przestrzeni żyły. Niejednokrotnie wyciągało się stamtąd duże, dorosłe prawie kiryski, które wpadły tam jako, jako, jako maluszki. Tak samo było z krewetkami, całe masa krewetek. No dzisiaj to wszystko wpada, słuchajcie, w tą gąbkę prefiltra. No i tu zginie, tu nie ma szans, nigdzie się nie dostanie, leży na gąbce i, i, i zdycha w gównie, tak? Nie ma co się oszukiwać. Napiszcie mi, co o tym sądzicie i jak wam się podobają moje zakupy. Eee, no i... Kurde, jak się do tego zabrać?
Kupa roboty, kupa czasu. Dobra, nie będę przedłużał, bo film jest długi. Myślę, że wytłumaczyłem Wam, co kupiłem, za ile kupiłem i że to była naprawdę fajna okazja. Yy... A jeszcze będę chciał się pobawić, słuchajcie, w aplikacji. Nigdy w życiu nie obsługiwałem żadnej aplikacji. A tu będę musiał sobie ściągnąć aplikację, zainstalować, no i wtedy zobaczymy, bo ten filtr z tą aplikacją ma naprawdę fajne funkcje. Zobaczymy. Dobrze, że tutaj jest ten monitorek plus minus wyłącz. Dobra. Ja się niesamowicie cieszę, słuchajcie, że go kupiłem. To muszę powiedzieć na sam koniec. Bardzo jestem szczęśliwy. Odkąd ten filtr się pojawił, to żałowałem, że, że go nie mam. W zasadzie najbardziej to żałuję, bo wiecie co? Gdyby te filtry pojawiły się, nie wiem, dwa lata wcześniej czy trzy lata wcześniej, no w momencie, kiedy ja planowałem to akwarium, to ja bym sobie kupił dwa takie Hypermaxy, nie zastanawiał się nad niczym, nie robił tego całego narurowca. Zobaczcie, ile ja bym miał miejsca pod akwarium, gdybym sobie wstawił dwa takie Hypermaxy. O jeny. No, a tak mam narurowca, który mi zajmuje tutaj połowę y, powierzchni. No i dobra. Jakoś to trzeba tutaj y, zmieścić, wykombinować, zrobić totalną rozpierdziel, remont. Ale najważniejsze to mieć plan i fantazję. Do zobaczenia. Cześć!